Łoś w Skyrim. Nie ma nic lepszego niż sobie popolować, jak jest wolne. Ha! No, czekaj. Przecież jest koronawirus. No właśnie, moi drodzy widzowie. Postanowiłem się rozmówić. Poznajcie Gudruma. To jest mój kolega w Skyrimie. O koronawirusie, co się dzieje. No nie jest fajnie. Ja sobie patrzałem. No już jest 6 tysięcy zarażonych ludzi. 6 tysięcy martwych ludzi przez koronawirus. Więc nakazuję wam, tak, wam, Gudrum też wam nakazuje, prawda? Prawda, Gudrum? Musicie siedzieć w domu przez ten czas kwarantanny, co oznacza też pewne problemy na moim kanale. Ponieważ ja, jak dobrze wiecie, nie umiem montować filmów. Robi to Monter, czyli mój przyjaciel. A możecie go znać pod tym pseudonimem. I ja z Monterem nie mieszkamy siebie blisko, co to oznacza, że filmy z montażem będą się pojawiały co 2 tygodnie, no bo my ograniczamy wychodzenie z domów, stosujemy się do nakazów i nie będziemy płacić 5000 koła, nie dlatego, że jeszcze jesteśmy nieletni, ale my nie zamierzamy się narażać, prawda? Prawda. Monter, jeżeli obejrzy ten film, na pewno to potwierdzi. A nagrałem sobie Skyrim, po prostu wiem, że ja lubię sobie grać w Skyrima, to też wam powiem na ten temat w Skyrimie. O, widzicie tego łosia? Może go ustrzelę. A idź ty. A idź, nie wracaj. Masz szczęście. Więc słuchajcie, moi drodzy widzowie, i Gudrum też wam każę. Siedźcie w domu, przeczekajcie te 2 tygodnie, ponieważ ja to tak zwam w poniedziałek i ta epidemia się wedle premiera tu zaczęła. I słuchajcie, uważajcie na siebie, nie wychodźcie z domu, myjcie często ręce. Żegnam się z wami cieplutko, cześć i czołem!